Cześć wszystkim, z tej strony Zephyrialis, witam was w kolejnym odcinku z serii Kroniki Bohatera w Margonem. <clears throat> Moi drodzy, w poprzednim odcinku zaczęliśmy sobie serię trzech questów pomocy w Thuzal, dzięki którym dostaniemy zniżeczkę na teleport do tego miasta. I mamy teraz quest drugi, tajemnicza sprawa z Jarenem. Jest to quest, który otworzy nam sklep u Tuni. Otworzy nam sklep u Tuni, co jest bardzo dużym plusem dla nas do sprzedaży droższych rzeczy, chociaż ostatnio też ułatwiła nam administracja poprzez aktualizację innych sklepów, gdzie można rzeczywiście dość drogie rzeczy sprzedawać. Ale to jest już taki klasyk i tutaj mamy dostęp też do fajnych miksturek, chociaż teraz, tak jak przed chwilą mówiłem, też <laughs> po aktualizacji niestety innych sprzedawców też udostępniły nam się dobre miksturki, więc na dobrą sprawę teraz to już chyba tak dla zasady się tu nie odblokowuje. Już, jak widzieliście w poprzednim odcinku, już ruszyliśmy z tym questem na tyle, że odebraliśmy go z biuletynów Thuzal i już zagadaliśmy pierwszą rozmowę z Tunią, więc teraz mamy dostać się do Jarena z Ithan. Więc sprawdzamy szybko, czy mamy jakiś tep do Ithan. Aha. A, dobra, wykorzystajmy sobie jeszcze te dzwonki, póki jeszcze działają do Karkahan. I tepamy się stąd do Ithan i załatwiamy z Jarenem wszystkie sprawy. Nie pamiętam, co tu się robiło, nie pamiętam, na czym to polegało, więc będę to na nowo, że tak to ujmę, odkrywał z wami. Jarena znajdziemy oczywiście w barakach. W barakach Ithan na piętrze. Klasyczek, więc lecimy szybko do niego. <clears throat> Nie wiem jak z odcinkami w Sylwestra i tak dalej. Ja postaram się wam coś przygotować może wcześniej. No ale godziny mogą być już też trochę inne w takim momencie. A, albo płacimy 200 smoczych łusek i 100 tysięcy złota, albo milion złota. No jednak smocze łuski są dość cenne, więc zapłacimy ten milion i tak go szybko odkujemy. Aha, i idziemy do Tuni, no to mam teleport na szczęście przygotowany. Gdzieś na pewno. Tutaj. Do domu Tuni. Tu jeszcze mamy niewybrany eventowy. A, bo to też jest na stałe, to nie jest czasowy, więc to jest super. Tu jest czasowy. I trzeba dobrze przemyśleć ten stały. Załatwiłem sprawę z Jarenem. Aha. Serio? Jakie krótkie. No dobra, no niech będzie, ale jestem zaskoczony mega, dobra. To jest wracanie do siebie 45%. Tu jest szansa na leczenie, tu jest 40%, 33% szans na uleczenie, tu jest 40% szans na uleczenie, czyli po prostu mamy to do zestawu. Dobra. Nie spodziewałem się, że to tak szybko pójdzie, więc moi drodzy, zrobimy sobie od razu kolejny quest z Thuzal.
Jestem mega zaskoczony, naprawdę. Kolejny to jest pomoc Gildonii Matentis, posłaniec. Nie pamiętam, na czym to polega, więc to też będzie quest, który będziemy odkrywać razem. Tylko gdzie jest Gildonia? Gdzie jest Gildonia? Czy to jest ta babeczka? Nie, to jest Ernestyna. Where is Gildonia? Tu mamy drenkę. Okej. Dobra, no cóż, no przekonamy się zaraz, gdzie trzeba dojść do Gildonii. Ale kurde, no nic mi do głowy nie przychodzi. Gdzie ona może być? Czy ona będzie tutaj? Łoś samotnik. Ej, no nie mam pomysłu, czy ona będzie w Eder? Chyba nie. Jestem mega teraz skonfundowany. Jak będziemy sobie szli, to ja sobie sprawdzę od razu na telefonie na szybko. Gildonia Matentis. I lecimy dalej, moi drodzy. Nithal? Naprawdę? Czemu mamy babeczkę z Nithal, gdzie quest zaczynamy sobie w Thuzal? To jest dziwne. Ale dobra, mamy teleporty. O, jeden teleport mniej, nie będzie tego problemu co na głównej postaci, gdzie mam przepych teleportów i błogosławieństw i tak dalej. Chociaż tu też już powoli mi się to wypełnia. Ale mam nadzieję to wykorzystać jak najszybciej. O, widzę, zakon równowagi też już na nas czeka. No dobra, no to niech będzie. Quest. 1000, 5000, 10 tysięcy, co się będzie. Co się będziemy. Wypraszam sobie, coś tam pierdu, pierdu, gadu, gadu, rozmowa. Nie spojrzałem na godzinę rozpoczęcia, ale jest 17 po z tego, co widzę na zegarku w grze. A to oznacza, że jakieś przynajmniej 3 minuty już nagrywamy, więc policzmy sobie, że od 14 po nagrywam. A będę wiedział mniej więcej, ile czasu mi to wszystko zajmuje. Wróć do Gildonii, czyli tutaj coś kojarzę to. Coś tu kojarzę, ale... Lisander z Elancji, dobra. Coś kojarzę z tego questa, ale tak bardzo powierzchownie. Więc przekonamy się, czy dobrze kojarzę. Fedril. Fedril stoi tutaj na przedmieściach Karkahan, więc do niej teraz zagadamy i zobaczymy, co nam powie. No cóż, szczerze jestem mega zaskoczony tą Tunią, bo pewnie większość tego questu była w zamyśle taka, że będziemy bardzo dużo chodzić, że do Ithan pójdziemy pieszo, a jednak załatwiliśmy to inaczej. <clears throat> Jak zwykle gardło mi siada, cudowna zima. Chociaż jest bardzo ciepło, ale to jest też zdradzieckie. Słyszałem w ogóle, że w moich okolicach ma być w nowy rok 13 stopni. W Sylwestra 10, więc ogólnie no to wiosna nam się zaczyna bardzo wcześnie. A w tym momencie już wyszedłem z założenia, żeby mieć śnieg. Jeszcze nie wiem, wczoraj, przedwczoraj mówiłem, że a no to niech chociaż spadnie, nadrobimy po tych świętach zielonych. A w tym momencie już mam nastawienie takie, dobra, niech już se będzie ta wiosna. Więc no cóż, tak, to będzie to. To jest ich więcej, co to znaczy? Zaraz, zaraz. Nakaz opuszczenia miasta. Mamy zastraszyć kapłankę Fedril. No w sumie w pewnym sensie ona opuściła miasto, co nie? Bo <laughs> jest na przedmieściach. Nie wiem czemu, ale mi się to strasznie skojarzyło. Znikąd nagle z Gothiciem 2. I mam ochotę teraz nagle pograć sobie w Gothica 2. Co wy na odcinki z Gothica chcecie? Jak chcecie, to piszcie w komentarzach, czy nagrywać Gothica. Możemy sobie przejść jedynkę, dwójkę, nie wiem, czy mam trójkę, chyba mam. Nie mam chyba tylko czwórki. To był Arkania chyba to się nazywało. Ale też łatwo byłoby zdobyć, bo to taniocha. Więc jeśli chcecie przejście całego Gothica, dawajcie znać w komentarzach i załatwię wam to. A Gothic wiadomo, klasyk klasyków. Jak ktoś nie zna, to wstyd po prostu. Aha, przepuść mnie do swojego pana, Thuzal, Lisander. Gdzie się zatrzymał mój kontakt? Do Barbarera idziemy, ale Barbarer raczej nie będzie zbyt rozmowny. Tu jeszcze Mikołajowa stoi i się łudzi, że ktoś jeszcze uczynki będzie robił. Działamy, działamy, działamy. I teraz do Ereniwy na piętro. Gdzie zatrzymał się twój kontakt? Myślę, że w gniazdku. Ha, ha, ha. A, dobra. Ereniwa. Ereniwo, powiedz, że nie będzie tu za dużo łażenia w tej i we w te. Przychodzę w pewnej sprawie, to nieporozumienie. Ereniwa, nie udawaj, że się nie znamy, dopiero co robiliśmy dobre uczynki razem. A, poznałem cię z Mikołajową i w ogóle było fajnie, wesoło. Okej, tutaj chyba nam się uda wejść i dostaniemy w pierdziel, jeśli się nie mylę. Nasłuchujemy, nasłuchujemy. Okej. Dobra, dobra, dobra. Zdobądźmy klucz od karczmarza. Dobra, zdobędziemy. My nie zdobędziemy. Trzymajcie mi piwo.
O ile nam będzie w stanie dać. O ile będzie skłonny nam dać ten klucz. Aha, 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 aha. No, tak, tak. Gadu, gadu, pierdu, pierdu. Ile można, ile można? No, dziękuję. Dostaliśmy klucz do izby. Widzicie, jesteśmy bardzo przekonywający. Przekonywający chyba to było, a nie przekonywujący. Na pewno nie przekonujący. Chociaż to może to też miało dobrą formę. Już nie pamiętam dokładnie, ale wiem, że przekonywający to jest taka dobra forma. Czekajcie, co? Dał ci klucz? Dał i popłakał się jak bubr. On cię chyba naprawdę bardzo kocha. Dał, ale nie wspominałem o Złotej Vivianie. Dał, ale na uwagę o Złotej Vivianie wzruszył ramionami. Dajmy, że płakał jak bubr. I sprawdźmy. Śpiochy, nadchodzę. A, se pospał. Se Lisander pospał. Dobra, gadamy z Ereniwą. I gdzie się wybierasz? Do Andarum, do świątyni. O niej wspomniał Lisander. Zapytam twojego męża, to bardzo mądry człowiek. Rozejrzę się po pokoju, może Lisander schował tu cokolwiek, co może mi pomóc. Pobiegnę za sprawcą, złapię go i przycisnę. Sprawdźmy to pomieszczenie. Tutaj może coś być ciekawego. A do Andarum i tak chyba trzeba będzie iść. Zdobyliśmy na pewno kluczyk, drzwiczki, list Lisandra. Pierdu, pierdu, gadu, gadu, L. Dziękuję. Czy piszę w nim o mnie? Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam będzie czekał w Andarum, jeśli naprawdę chcesz przybyć do miasta. Pamiętaj, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Odwiedź go, kocham cię. Czy w ogóle człowiek może kochać nie człowieka? Czyli nie. Czyli tak musieliśmy jej przeczytać. Że jestem jego nie. Myślisz, że o to mu chodziło? Nie sądzę, żebyś była adresatką tego listu. Bądźmy. Nie do mnie ten list? Ten łot miał kogoś jeszcze? Tak, kurde, każdego poza tobą. <clears throat> To raczej oczywiste, że nie kochał się w 70-latce. O ja, nie, dobra. Dobra, udawajmy, że jej współczujemy, że jest bawidamkiem. A ty jesteś i tak za stara na jakiegoś gościa z Elancji. Dobra. Postępuj według wskazówek. Gdzie lecimy, moi drodzy? Do Andarum? Nie. Do gwardzisty z Elancji. Okej. Niech żyje święta Elancja. To jest hasło chyba? Tak. To jest hasło, żebyśmy tu weszli i tu będzie pan poseł. Gadamy z panem posłem. Miał blisko, to poszł. Jakby miał daleko, to byłby poszedłem, a nie posłem. Dokładnie. Aha, aha.
Really? 520k expa i w ogóle jesteśmy o krok od level upu. Widzicie, historia bardzo ciekawa i wzruszająca. I co? I tak naprawdę zrobiliśmy sobie na szybko, bardzo szybko dwa proste questy z Thuzal. <clears throat> To co? Sprawdzimy, co tam w Thuzal. Czy dostaniemy teraz tego teleporta. Widziałem jeszcze, zerknijmy najpierw może na tabliczkę, na biuletyn. Czy nie ma jeszcze jakiegoś questu, który nam ułatwi tutaj. Jest, są dwa. Sprawdźmy, czy teraz byśmy płacili grubą kasę za teleport, czy jeszcze jesteśmy w stanie pomóc komuś. Bo te dwa questy mogą oznaczać, że jeszcze trzeba. Czyli moi drodzy, w następnym odcinku podejmiemy się questa Dziewczynka z cmentarza. I spróbujemy, moi drodzy, też tutaj z profesor Tią Rumor założyć hodowlę świecących grzybów i myślę, że to prawdopodobnie powinno wystarczyć. Chociaż dziewczynka z cmentarza miała chyba jeszcze swoją kontynuację, mi się wydaje. Ale żeby rzeczywiście w dobrej cenie zdobyć teleport do Thuzal, trzeba pomóc tutaj przysłużyć się miastu bardziej, czyli tu z biuletynu kolejne zadania robić. Tak czy siak, to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, komentarz i zasubskrybujcie kanał. Dobijmy do końca roku do 200. Wiem, że będzie ciężko, ale bardzo niewiele nam brakuje, a do końca roku jeszcze jest chwila, więc bardzo mocno zachęcam, subskrybujcie i do następnego odcinka. Cześć!